Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Piciu. Mam tutaj zapakowane parezinek i bergmanik na Bednary. Także wiozę je dzisiaj, mamy poniedziałek. Bednary zaczynają się tam piątek, sobota, niedziela. Ten weekend. A jeszcze wszystko tam wspomnę. A na razie pędzę, jeszcze się dzisiaj rozładować. Wiozę tutaj maszynki na Bednary, także wjechałem tutaj już na placyk bednarowski. Już drugi kursik dzisiaj, widzę, że się już coraz więcej ludzi tutaj rozkłada. Tu do chłopaków muszę podjechać z McHale'a, rozładować taką osłonę, bo chyba sobie uszkodzili. Pozdrawiam chłopaków za grotą, bo tam oglądają moje filmiki. <laughs>
Piciu, Piciu ma panela dla nas.
Tak jest!
Kurwa, co ty masz za ten, za takie czołgisty, kurwa?
Na, na, nagry, nagrywam, może być?
Czołgisty.
<laughs> Będziesz na filmie!
Jak tam, jak tam żyjesz? O, widzę, filmik leci.
Tak jest, tak jest. Dawid kazał mi gwiazdorzyć dzisiaj. <laughs> Przywiozłem wam osłonę. Co się stało?
Panela nam.
Co się stanęło?
Co się stanęło?
Chwila nieuwagi.
Nie, nie. Gdzieś kurwa na autostradzie chyba już.
Aha. Witam.
Jak żyjesz, Piciu?
Bardzo dobrze.
No i to mi się podoba.
A kto może wam przywieźć ten panel, jak nie ja, nie?
No. Drony, drony tam jakieś w ogródku ci kurwa nie wylądowały?
Nie, u mnie akurat nie, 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 nie.
Nie, nie.
Za daleko byłem. <laughs> Uważaj. To.
O jebany wielki.
No kawałek jest.
Pasa.
No.
No tak. Amerykański.
To będzie ci ciężko, teraz będzie lżej. <laughs> Dobra.
O, cio, cio, daj jakiś dowcip o kierowcach, nie?
No, mów.
No, daję, daję, nie? Jak, do, jak długo pan jest kierowcą?
dwadzieścia osiem lat.
Jak ja byłem kierowcą, to na Morskim Oku jeszcze żwirownia byłem.
Tak?
No.
O. To długo.
No długo, nie? <laughs>
<laughs> To ty ją kopałeś.
No, jak długo pan jest kierowcą, nie?
No, no.
Słyszałeś to?
No.
Jak ja jeździłem z ciężarówką, to morze martwe jeszcze było chore.
<laughs> A teraz jest martwe. <laughs>
<laughs>
Dobra, pędzę tam do nich, rozładujemy.
Zapalimy, czekaj, kurwa, czy...
Ja nie palę.
No ale ja zapalę.
Ach, to ty możesz. <laughs> Pas się odzywa. Już ten kawałek to nie przypinałem. Także jesteśmy na Bednarach. Mniej więcej w tym samym punkcie korbanek co zawsze. Bednary są dziewiętnastego, dwudziestego, dwudziestego pierwszego września, także zapraszam wszystkich. Jakby ktoś chciał bilety darmowe, to trzeba wejść na w w w kropka korbanek kropka p l i tam można znaleźć gdzieś darmowe bilety. Także zapraszamy. Może też dostanę <laughs> wejściówkę. Możecie pisać w komentarzach, czy chcecie mnie widzieć. Dobra, tego na razie tu. Mówisz, o, oświetlenia na maksa dałeś.
Witam ciebie, Peter.
<laughs> Witam cię serdecznie.
Coś ty tu przywiózł dobrego.
Piękna maszyna.
No kurwa, najmniejszy taki rodzyneczek, nie?
Dokładnie, dokładnie.
Jednoosiowy, petarda.
Petarda.
Ale go wkomponujemy gdzieś tam w środek tym razem.
Gdzieś, gdzieś tam się znajdzie, nie? Miejsce dla niego.
A, bo naprzód tym razem nowość będzie wstawiona, nowość będzie.
To. O, a jest Bergmana?
A z Bergmana, nie wiem czy widziałeś, już jest na placyku, czeka.
Nowość?
Czeka.
Wiesz co, może nie zwróciłem uwagi dokładnie.
Świeżutko z Niemiec przyjechało dzisiaj, skoro świt.
A to widziałem.
I to właśnie on, zupełnie nowa nazwa.
To widziałem.
Nowa seria.
Nie zwróciłem uwagi ci powiem.
A widziałeś?
Kolor ten sam był, więc wiesz.
Kolor ten sam, bez, bezmiennie ta piękna zieleń, dobrze położony lakierek, tak pozostała.
<laughs> Pozostała. No.
E, seria Expert pojawi się jako nowość pięć kropka dwadzieścia cztery.
O.
Olbrzymi, olbrzymi e, załadunek, olbrzymia skrzynia, prawie że trzydzieści metrów sześciennych.
O.
Zobaczysz.
To ładnie. To ładnie.
Nie wiem, czy ty będziesz go wiózł, czy nie, jutro, nie wiem.
Nie, raczej chyba Piotrek.
Piotr, okej.
Chyba Piotrek, no.
No, ale tutaj dwadzieścia jeden czterdzieści, akurat on w środek nam się wkomponuje. E, poezja to będzie wszystko wyglądało, Michał.
No. Poezja.
Idzie dziewiętnasty, dwudziesty pierwszy.
A Bednary kiedy są?
Najbliższy weekend. Od ten, co teraz będzie.
Ten, co teraz będzie.
Od piąteczku do niedzieli. Także
I, z, i zapraszamy wszystkich na stronę Korbanek po odnalezienie y, darmowych biletów, nie?
Dokładnie. Dokładnie. w w w kropka korbanek kropka p l.
Dokładnie.
Główny baner do góry, klikajcie, no i zdobywajcie bilety, zdobywajcie.
Póki jeszcze są.
Póki jeszcze są, bo bilety płatne są.
No.
Ile? Od roku, od dwóch?
No.
Coś takiego, no.
Chyba tak, no.
Ale co zaoszczędzisz i w kieszonce zostanie, to, to lepiej na piwko bezalkoholowe.
No nie?
Oczywiście przeznaczysz.
Dokładnie. <laughs>
Także robótka idzie dobrze, już dwa Bergmany ustawione, z tyłu przyczepa samozbierająca.
Oho.
Tu jak widzisz przyczepa przeładowcza G T W.
Przeładowca, no.
E, ty najmniejszą serię tutaj dwadzieścia jeden czterdzieści rozrzutnika przywiozłeś.
Tak.
No i, i zaś nie masz Ursusa od, od Maćko.
Ursusa nie mam do niego. Albo Zetora. <laughs> Od Maćko. <laughs>
No właśnie, nie? Szkoda, szkoda, nie?
No. A to akurat nie ten, ale...
No ale
<laughs>
ten był Maćko.
Ej, tak, tak, model, ale...
Egzemplarz, ale nie ten egzemplarz.
No, nie ten egzemplarz, no.
No nie, słuchaj, żeby na targach nie było, że, że coś zaciągnie.
No, smrodu. <laughs> Woni.
Woni się mówi, woni się.
Aha.
Za, zapaszku, słuchaj, nawozu, nawozu organicznego, naturalnego, nie?
Żeby nie było czuć.
Ty zawsze, ty zawsze jesteś gotowy.
Tak. Tak, zawsze jestem gotów, także...
Zwarty i gotowy do działania.
I gotowy.
To co, podjeżdżać ci, nie?
No, możesz podjechać. Nie wiem, ile będzie trzeba podkręcić.
E, zak- zakolbujesz jak będzie.
Tak, będzie trzeba. Będziemy kolbować.
Jak mówisz, Arbos sobie poradzi z nim?
Kurde, wiesz co, Zetor sobie poradził, to...
No właśnie, a kurwa Arbos pięćset trzydzieści.
<laughs> A Arbos nie da rady.
Mało tego, Arbos jak Arbos, ale aupax na pewno sobie poradzi.
No, no, to nowa generacja.
No to nowa generacja po rebrandingu. No. Powiem ci, nowy silnik, większy.
Tak? To jest ten Wejczaja tutaj, nie?
Wejcza, ja, ja. Dużo większa pojemność.
Aha.
No i to jest to, inny, inny moment, inny duch, ci powiem.
No. A już widziałem, że sto czterdzieści koni tu był.
No je, będzie.
Będzie.
Nowość. Seria pięć tysięcy, model sto czterdzieści.
sto czterdzieści.
I tam drzemie moc, bo tam nie jest sto czterdzieści. Tam jak guzik nadusisz, to jest dużo więcej.
Więcej.
To...
Czyli taki tam guziczek.
Bu buścik, buścik, nie.
Buścik. <laughs>
Powiem ci, boost nawet można powiedzieć. Także to jest w ogóle inny ciągnik, innej konstrukcji.
No, no.
Tylny most zupełnie mocniejszy, także petarda to wygląda, masywnie to wszystko wygląda.
No. A jest w ogóle na zawieszeniu, nie?
Na miękkiej ośce.
No.
Miękka ośka, a oprócz miękkiej ośki te kabina.
Kabina na zawieszeniu.
Ale ty widzę, tam obserwowałeś.
Ech, to zdążyłem, widzisz?
Ty, ty propagandę będziesz kurwa siał, to nowość na targach dopiero można się o tym dowiedzieć.
<laughs>
Kurde.
Troszeczkę jeszcze cofnij i będzie... O! Teraz ja opuszczę trochę. Daj lekutko do przodu.
Jej. No i mamy go.
Mamy to!
Mamy to.
Zabezpieczę, żebyśmy nie gubili go.
No właśnie, bo to cenna maszyna.
No.
A na jesieni rozrzutniki potrzebne, jak złotko.
Do, dokładnie, jeszcze gdzieś do klienta pojedzie. <laughs> Tylko mnie nie rozjedź. I słuchaj, jak będziemy zjeżdżać, to muszę zobaczyć tylny zderzak, czy nie przyhaczy gdzieś tam, nie? Teraz powoli. Pikawelo. Pełna profeska. Ale poszła.
Hamulcem trzymałem, wiesz? Zerwałem.
<laughs> Żeś poszedł.
Ale nie złamałem ci tego.
Co ty, zapomnij, żebyś to złamał. <laughs> Ale żeś skoczył jak ping-pong.
Dlaczego to się tak
Może się akurat tu nadusił, a one zeszły, nie? <laughs> No, za szybko.
Kliknij jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje na naszym kanale. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco i nie przeoczyć nowego filmu. Nowe filmy dodajemy codziennie o godzinie szóstej rano, a shortsy od siedemnastej do dwudziestej drugiej.